Cześć, witajcie, to jest Michu dwa zero, to jest kolejny odcinek z Robocrafta. Nie wiem, który już, ale obstawiam, że czternasty albo trzynasty, coś takiego. Mm, nagrywam go, bo jednak okaz- y, muszę się was zapytać, czemu nikt nie ogląda innych serii właśnie, ma- typu... O. Od kiedy B się wchodziło do bitwy? Um, czemu nikt nie ogląda innych serii na kanale, tak typu, nie wiem, y, Minecraft z modami albo Assassin's Creed jeden? No czemu nikt tego nie ogląda? Znaczy Minecraft z modami ma tam, załóżmy, jedno wyświetlenie, ale Assassin's Creed to już w ogóle nie ma wyświetleń. Także ja nie wiem, czemu czemu ten eee, czemu, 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 czemu nie oglądacie, nie wiem co. Nie lubicie tych gier, czy co? Co tak długo czekaliśmy? Był jakiś mały update. Znaczy, mały. Nie grałem w tą grę grubo dwa tygodnie, także pewnie... Czemu z Chińczykami gram? Chińczycy, Indycy, Indycy, tak, Indycy. Z Indycami gram. Eee, Japończycy. Mimo, ale jestem na serwerze, tym, tym, tym naszym. Znaczy, nie tym moim, bo w Polsce ma, Polska ma G T M plus jeden, a nie zero. Także e, nie wiem, co jest spowodowane. Ale widzę, że mam zero. Coś, coś się robiło prawym przyciskiem myszy. A, to się włącza. Nikogo nie dosięgnę, lecimy tam. Ha, ha, ha. I chyba światła mi się pierwszy raz przydadzą tutaj, bo widzę wtedy, gdzie jadę. Ale mogą mnie też zdradzić. To oni chyba zrobili tak, żeby to było szybkie, aniżeli żeby... No, bo ucieka przede mną. Co on się będzie bawić ze mną?
A, dodali te. Wskaźnik, z której strony cię uderzyli. Fajne. Gonić go! Dawać, dawaj, dawaj. Ale mi zrobiło obrażenia. Kurde, skubaniec. Dawać go! On jeden został. Ja chcę mieć przynajmniej jednego killa. Aha, mój kill! Nie zdążyłeś, ale good job. Hmm, troszkę mi uszkodzili, nie powiem, że nie, ale da radę przeżyć. I dobrze. Dodali to, że to lufa jest. Dodali wskaźnik y, tego, tego poziomu. Chyba zmienili też wydatki. Zmieni- Dali wskaźnik tego poziomu, tego, tego, tego kierunku, skąd strzelili. Może ustawię... Wow! W końcu te. W końcu, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu dali opcję muzyki. To czekajcie. Um. I coś chyba jeszcze dodali. Social, S, L. Yeah, lista przyjaciół. Można dodać listę przyjaciół, można mieć przyjaciół w końcu. No. A ja się tak zastanawiam, czy nie dodać tutaj takich odnóży jakby. I dodać dwie jeszcze takie bronie. Bo te się chyba tutaj nijak nie zmieszczą. Chyba, żeby to usunąć. I to. Nie. Dobra. Special. Nie to. Tylko to. A cosmetic. Cosmetic. A, coś fajnego jest. Można swoje imię dodać. Ale ja nie będę dodawał. <laughs> No ja tutaj mam, tutaj mam. Przydałoby się kółka upgrade'nąć. Jakby mam jakieś kółka. Kółka, kółka, kółka. Aktualnie mam chyba te dual drive'y. To kupujemy sobie L trzy, może dual drive'y, dual drive'y, dual drive'y.
Ja bym zbierał już na najlepsze kółka. Dual drive'y na T. Także zbieramy na T. E. Kurde, muszę się przyzwyczaić, że B. A wcześniej bitwa była w czym? W O chyba. To była bitwa. Mm, czternaście serwerów aktywnych. O, i w końcu chyba bitwy się naprawiły, bo pięć tysięcy. Ale ciekawe, że dłużej, bo wczoraj testowałem, tak żeby sobie pograć tylko i żeby pobrało się. Wczoraj testowałem i dużo szybciej wchodziłem do bitew, a było tyle samo osób, co mnie dziwi. I mnie ciekawi, czy dzisiaj też będzie rozsynchronizowany dźwięk od wideo. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale tak się dzieje. No jak ktoś wie, jak to naprawić, to niech mi powie. Bo, o, bitwa w końcu. Mm. dwa A. Mam nadzieję, że nie be... Co to było? Mm, trzeba sobie szybszy dysk kupić. No, przy... I tak muszę kupić dysk, bo mam za mało miejsca na, na razie. Ale... I przeinstalować Robocrafta. Bo wtedy będzie szybciej chodził. Jak kupię sobie siedem dwieście obrotów na sekundę czy na minutę, nie wiem ile tam jest. Sprawdzę jeszcze. Ale najpierw bym musiał włączyć... Kto strzela do mnie? Ale najpierw bym musiał uzyskać zarabianie od YouTube'a. Bo jednak zło... jednak złotówka miesięcznie to jest dobra cena. Zadowol... Zadowoliłaby mnie. A. Od kiedy to mój pojazd tak umie? A, dzięki. Tylko że ja teraz jeździć nie mogę. Tam jest, tam jest. Przydałaby się minimapka, tak jak w oczy zaznaczyć. O, ciemnia. <laughs> Tamtego już nie łapię? Rozwalili mi kółka. O nie, no. Jeszcze ktoś do mnie jedzie. Mam nadzieję, że nie. Pojechał chyba środkiem. I nie mogę teraz tego użyć, no. Wygrywamy? Tam ktoś leci. I to chyba nie nasz. No wlećcie na bazę, bo zaraz wygrają. Yeah! W końcu. Jeszcze to wygramy. <laughs> Znaczy oni wygrają. Ja stoję w bezruchu. Jej! G G! Gdzie strzelają maszynkami. No szybciej. Czyli tamten samolot to był jednak nasz. Warto wiedzieć. siedemset sześćdziesiąt sześć, dużo nawet. W życiu tak nie zarabiałem. Znaczy w Robocrafcie. I chyba... Tak, tekstury są matowe. No i przydałoby się zainwestować w kółka już. W silniczek nie, nie ma po co, ale w kółka. Ale one chyba potrzebują więcej miejsca. Bo jednak e, te najlepsze kółka mają chyba sto ileś... Ile one mają? sto czternaście mil. To trochę dużo. B. A, nauczyłem się. Patrzcie. O, i nagle dziewiętnaście serwerów. I w każdym jest po sto osób. To powinno być trzynaście. Ciekawe. Di, di, di. A ile ja muszę? No dawaj szybciej, Josh. Dołącz mnie do bitwy z hijacka, hijackami. dwanaście minut dopiero. No, czyli jeszcze jakieś trzy bitwy mogę nagrać i on chyba będzie we w środę. Robocraft będzie we w środę. A powracając do serii, bo mi się przypomniało, weźcie je oglądajcie. Bo ja i tak będę je wrzucał, i tak będę je wrzucał. Mhm.
No. I tak będę je wrzucał, i tak będę je wrzucał. I chyba muszę włączyć reklamy, bo zaraz zresztą, nie wiem. Będę wam mówił, ale potrzebuję kasy na nowy procek. O hello, ile można czekać? Wpuść mnie. Pewnie kogoś wpuściło już. Hello? Robocraft osiem. O rany. Dlaczego oni nie powrócą do tego starego trybu wczytywania? Co trzy minuty była bitwa i przynajmniej było fajnie. Chyba że nie wrócą, bo ktoś musiał nad tym siedzieć cały czas. Ale wątpię. No, trzeba ewidentnie zmienić dysk. Znaczy, tak muszę zmienić dysk. Na jeden, jeden terabajt, może pięćset giga. Choć w sumie nie opłaca się, bardziej się opłaca jeden tera. No. A ktoś se jedzie figurą. Dużo osób robi figury. Jak oni się dostają na takie tiery? To są czarne klocki. D, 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 d. Takie te, no, no. No i mulicie mi kompa przez to. A, mulicie mi kompa przez te wasze głupie. Na górze jest. Tu jest głupek. Dobra, wy się tam lejcie, a ja jadę tutaj. Nie, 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 nie. Uff. Chodź tu, głupi. A, zablokowałem się. Nie. Tak, zablokowałem się. Ja chcę żyć. Jak to się trzyma niby? Help me.
Aha. Uciekam stąd. Kurde. O, nowy dźwięk jest, jak się przegrywa. Jak nie cierpię tej mapy. Ale dużo się zarabia. Może kupimy sobie... Może kupimy sobie dwie, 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 dwie. Dwa kółka jakieś. Um, mam C, dual drive. Jeszcze jedna bitwa i będę miał dwa. Ale nie, w sumie nie. One kosztowały dwa i pół. No. Mam nadzieję, że za dwa dostanę. Ile po... Na dwa takie potrzebuję. Gdzie to jest? Na dwa takie dwa, pięć, osiem, pięć. Około pięćset. Mam nadzieję, że dostanę tyle. pięćset. O, idealnie. Znaczy idealnie. Dwa, dwa robopointy mi zostały. Q, movement, dual drive L trzy. Jeszcze się tu mieszczą. Zobaczymy, jak się teraz skręca. O, i podskoczył mi tier. No B, wbijam. Kto Pluton trzy i dwa tiery do... No. Która min minuta? Minuta siedemnasta. Jeszcze dwie bitwy. No dołącz! No. jedenaście było. Kurde. Ciekawe, czy lepiej mówię, bo mam słuchawki nowe. Tak trochę muszę mówić głośniej, żeby słyszeć to, co mówię. I amplituda w Audacity chyba to potwierdza. Chyba nie jestem pewien. Mm, mam nadzieję, że się nie wyłączy nagrywanie. Dobra, lecimy. Się zbugował gostek. Jeden wylazł. I ja lecę jeziorkiem, bo przecież w sumie nawet, nawet jakoś idzie. Ale i tak polecę jeziorkiem, bo trzeba ich od tylca zajeść. Ale to mi pokazuje chyba z poziomu najniż-, najniższej broni. Tak mi się wydaje. No, od naj-, z poziomu najniższej broni.
Ktoś mnie goni? Trzeba ich od tylca zajechać. Moja taktyka. Pewnie zginę, ale kto nie ryzykuje, bez ryzyka nie ma zabawy. Jej, to mój. Tam ktoś jest, może pomożecie im. Ja nie mam. Jadę wam pomóc. Lecimy do przodu. Taktyką. Kurde. Team defeated. Kurde, nikogo nie zabiłem. A to szkoda. Ale ile zarobię? siedemset pięć. Całkiem, całkiem. Nawet ostatnia bitewka i kończymy na dzisiaj. Na środkę. Ach. O, przepraszam, dotknąłem i się napiję. O, akurat. Wszystkie mapy obczailiśmy. Napiję się wody. O, w końcu. A, skrzypi mój fotel. Hmm, dalej mnie gardło boli. Od rana. Od wczoraj nawet bym mógł przecież. Oho, wywali mnie, wywali mnie. Ło. To lecimy. Jak trójka nas tam leci, to już nikt nas nie powstrzyma. Trzeba by się upgrade'nąć do, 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 do tego, do...
To jest głupie, że akurat on sobie może polecieć na jaką chce wysokość, a i tak będzie mógł, a i tak będzie mógł strzelać plazma kanonami. I to jest fajne. O, czterech nas tu leci. Oho. Ja lecę za kamień. Łohoho. Poszłem. L pięć co odblokował. pięćset osiemdziesiąt. Ja w sumie dużo zarobię. To jeszcze jedną bitwę, jak się uda. Jak się nie uda, to koniec. O, czuję kurczaczka. No znowu dotknąłem ten mikrofon. Za blisko go muszę mieć ust, żeby łapało fajnie. No, bo muszę prawie że przy nim mieć. I wtedy mam fajnie. No. A ja sobie przestawię troszeczkę w dół. Chyba nie powinno nic przeszkodzić w nagrywaniu, ale zaraz się okaże. Bo i tak będę musiał przestawić. No dawaj, wczytuj się. Jest nowy dźwięk wczytywania, bo tak słyszę. Tik, tik, tik. Szybszy jest trochę. Trochę na dół. Dobra. I tutaj mam dwadzieścia cztery czterdzieści, dwadzieścia cztery trzydzieści dwa, no. No to już widzę, że będę miał mniej z mniej z ten. Będzie rozsynchronizowane. Można dalej oddalić chyba. Bliżej przybliżyć. No. To jest maksymalne przybliżenie. Jedno oddalenie. Podwójne oddalenie. Potrójne oddalenie. Poczwórne oddalenie. Nieźle. Co tu jedna osoba jest tylko? Serio? O, Gaster coś zrobił.
A, skąd mnie atakują? Atakują. Help me! Jak mnie zdjął. Ale z plazma kanonu. To się liczy. Ile mam? dwadzieścia pięć czterdzieści dwa, dwadzieścia pięć pięćdziesiąt pięć. No to ciekawie się zapowiada, tak. Ale skoro jest już dwadzieścia pięć minut, także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.